Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak na naszej stronie zabezpieczyć hasłem daną podstronę. Wystarczy, że wejdziemy w ustawienia, wybierzemy podstronę, dla której chcemy założyć hasło. Niech to będzie test. Klikamy pokaż więcej opcji. Następnie klikamy zabezpiecz hasłem, wprowadzamy hasło, klikamy zapisz zmiany. Od tej pory, gdy ktoś wejdzie na naszą stronę, będzie wyskakiwał komunikat, aby wprowadzić hasło. Jeśli jednak chcemy ukryć tą podstronę, wystarczy, że ponownie wejdziemy w ustawienia, wejdziemy w pokaż więcej opcji, następnie damy ukryj w nawigacji oraz damy zapisz zmiany. Od tej chwili dana podstrona jest niewidoczna na naszej stronie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.